Rzeczywiście coś takiego jest, że jeżeli rzecz można opisać pojęciami, to nie należy się wtedy nad tą rzeczą pochylać w sztuce. Wydaje mi się takim jawnym błędem przypisywanie cechy racjonalności w taki dziewiętnastowieczny sposób. Dzisiejsze racjo, tak jak je definiuję pewne trendy w matematyce, w fizyce, to właśnie są takie zjawiska, które się, jak to się mówi potocznie, w głowie nie mieszczą. Takie redukowanie racjonalności do takiej logiki zero-jedynkowej, no jest po prostu pewnego rodzaju wstecznictwem. Żeby znowu nie udawać filozofa, tylko pozostać artystą, to powiem, że to, co nazywamy metafizyką tak potocznie, to znaczy wszystko, co wychodzi poza świat fizykalny, to jest innymi słowy wyrazem tajemnicy. Metafizyka jest pewnym znakiem w sztuce. Jeżeli można mówić tak potocznie o metafizyce, to mamy na myśli naprawdę to, że tam jest głębia, czyli zastanowienie nad takimi podstawowymi pytaniami świata. I oczywiście one są nierozstrzygnięte i nie będą rozstrzygnięte. Każdy je rozstrzyga cząstkowo na swój sposób. Ale jeśli one istnieją, to wtedy dla mnie ta sztuka kwalifikuje się już do tej kategorii sztuki wyższej. No ale właśnie no, na tym polega paradoks świata, że ci, co są postępowi, często naprawdę e, albo prowadzą nas do przepaści, albo są na samym końcu, tylko o tym nie wiedzą.